Cześć, zapraszam Ciebie na szkolenie DOE, Design of Experiment, czyli projektowanie eksperymentów. Dla kogo jest to szkolenie? Szkolenie będzie znakomitym uzupełnieniem informacji dla inżynierów procesu, dla inspektorów kontroli jakości, inżynierów kontroli jakości, menedżerów jakości, dla ludzi pracujących w zespołach R&D, projektujących nowe produkty, albo ludzi, którzy optymalizują produkcję, czyli również leanowcy skorzystają z tego szkolenia bardzo wymiernie. Co w programie? Zaczynamy sobie od wstępu, czyli rodzaje zmiennych, później one factor at a time, czyli technika DOE, tak zwany OFAT, kilka definicji, między innymi replikację, później analiza wariancji ANOVA i tutaj wejdziemy sobie również w użycie Minitaba i Excela właśnie z funkcją ANOVY. Eksperyment pełnoczynnikowy zaprojektujemy sobie z użyciem Minitaba, żeby móc wykryć, zauważyć, wychwycić tak zwany efekt główny oraz interakcję. Eksperyment ułamkowy. Znowu symulacja eksperymentu i analiza z użyciem Minitaba, gdzie będzie w programie projektowanie eksperymentu, rozdzielczość, kwestia właściwego dobrania rozdzielczości do eksperymentu, Factorial plots, analiza z użyciem Minitaba, contour plots, analiza z użyciem Minitaba, optymalizacja wyników eksperymentu, czyli tak zwany response optimizer. Te cztery ostatnie funkcje będziemy sobie analizować właśnie z użyciem Minitaba, żeby zauważyć, w jaki sposób możemy sobie manipulować modelem, który wcześniej w eksperymencie sobie zbudujemy. Zapraszam Ciebie na szkolenie otwarte. Daty i miejsca znajdziesz w kalendarzu na stronie. Zapraszam również do wyceny szkoleń zamkniętych. Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.